Ten świetny sezon znalazł też potwierdzenie przy okazji rozdawania gladiatorów Orlen Superligi. Największa liczba tych nagród dla przedstawicieli Rebud KPR Ostrovii, Kim Rasmussen, Kamil Adamski, Daniel Reżnicki, super gladiator także dla Bartka Tomczaka. To ci najwięksi bohaterowie. Czy ty kogoś jeszcze byś wyróżnił tak szczególnie, już nie gladiatorem, ale na koniec dobrym słowem?
Drużyna. Drużyna. To jest kolektyw, to każdy w tych wszystkich przeciwnościach, te operacje, multum kontuzji poważniejszych, mikrourazów, ale cały praktycznie sezon od listopada walczyliśmy ze zdrowiem, walczyli nasi lekarze, walczyli nasi fizjoterapeuci, którym też tutaj czapki z głów i podziękowania dla Newreha za to, jak prowadzili naszych zawodników i doprowadzali jak najszybciej zawsze do zdrowia, ale największym gladiatorem jest drużyna i nic więcej nie ma poszczególnych prócz gladiatorów, które były przyznane, które odbierałem w Kielcach, potem przekazywałem je na ceremonii w ČNK Arenie Ostrów. Gladiatorem KPR Ostrovii jest drużyna.
Mhm. Wiem, że teraz jest moment na radość i czas na planowanie przyszłości dopiero przyjdzie, ale no też dobrze wiem, jakie jest twoje nastawienie. Co roku chcesz sobie zawieszać poprzeczkę coraz wyżej, tylko zastanawiam się, co można jeszcze więcej zrobić po tym trzecim miejscu, skoro przed wami już tylko potęgi z Płocka i Kielc.
No nigdy nie brakowało nam ambicji, na pewno minimum to będzie walka o top 4 i takie mamy założenia, ale zbyt wcześnie by rzucać takie słowa. Przed nami poważna przygoda Liga Europy, puchary, więc to i tak już będzie bardzo wycieńczające i nowa przygoda dla wszystkich organizacyjnie, jak i sportowo. Na wszelkie decyzje, założenia, plany i w ogóle przyjdzie jeszcze czas. My się nie zatrzymujemy i nigdy się nie zatrzymiemy. Wiemy, że ten sufit przy obecnych czasach, czyli które trwają już bardzo długo, czyli Kielc i Płocka, będzie ciężko to zrobić, ale nie ma rzeczy niemożliwych, ale na takie różne założenia i plany jeszcze musimy się troszeczkę wstrzymać, bo jeszcze oficjalnie nie zamknęliśmy sezonu sportowo, tak, ale jeszcze przed nami zakończenie sezonu z władzami miasta, ze sponsorami i całą biało-czerwoną rodziną, więc jeszcze mamy bardzo dużo pracy związanej ze starym sezonem. Potem trochę odpoczynku i od lipca ruszamy na pełnych obrotach pod wieloma względami, a mamy bardzo mało czasu, ponieważ ten sezon był najdłuższy na razie, jakim uczestniczyliśmy, więc jeszcze na takie decyzje i przedstawianie jakichś planów przyjdzie czas.
Powiedziałeś o grze w pucharach, to też będzie wielkie wydarzenie w historii ostrowskiej piłki ręcznej. Zastanawiam się, jaki to będzie mieć wpływ, to, że będziecie grać więcej niż na jednym froncie, na sposób budowy tej drużyny, na kadrę tego zespołu w przyszłym roku, jak duże będzie mieć to znaczenie.
Nowa przygoda, tak jak wspomniałem, nowe doświadczenie pod względem organizacyjnym, jak i sportowym. No my chcemy wypaść i reprezentować nasze miasto, nasz kraj jak najlepiej w tej pierwszej, że tak powiem, poziomie rozgrywek europejskim zaraz po Lidze Mistrzów. Parkiet nas weryfikuje. Poczyniliśmy takie transfery wraz ze sztabem szkoleniowym, takie, a nie inne. Wierzymy. Kolejny sezon w moc naszej drużyny w serducho. Chcielibyśmy podbić Europę, ale parkiet nas weryfikuje.
Chcę jeszcze zapytać, bo równolegle jak toczył się ten sezon, ogłaszaliście pozyskanie nowych zawodników. Wiemy na ten moment o 3 nowych twarzach. Czy to jest koniec, czy czegoś jeszcze się należy spodziewać, czy są jeszcze jakieś rozmowy i negocjacje w toku, krótko mówiąc?
Wszystkie transfery, które przewidzieliśmy i które udało się sfinalizować, zostały przedstawione. Ostatnią osobą był Patryk Krok ze Szczecina, prawoskrzydłowy, który był wiceliderem Królów Strzelców Ligi Centralnej. Na pewno gdyby nie jego kontuzja pod koniec sezonu, byłby królem strzelców, ale no niestety nabawił się tam niegroźnej, na szczęście kontuzji, ale nie mógł grać w końcowych fazach Ligi Centralnej. To był ostatni zawodnik, którego przedstawialiśmy na nowy sezon Orlen Superligi, jak i Ligi Europy.
Kadra jest zatem kompletna.
Zamknięta, kompletna.
Wyjaśniałeś już przyszłość Sandro Mestricza. Wiemy, że jego nie będzie, że nie będzie kontynuował przygody z Rebud KPR Ostrovią. Jeszcze chciałem dopytać, co z drugim zawodnikiem, który dołączył w trakcie sezonu w obliczu tych problemów, Mateusz Wychowaniec. Jakie tutaj decyzje?
Podziękowaliśmy Mateuszowi również po ceremonii medalowej. Podziękowaliśmy wszystkim zawodnikom, z którymi nie przedłużyliśmy współpracy. Wiemy, że Mateusz sobie już poradził, nie wątpiłem w to, ale no niestety Poczynione były już kroki z Patrykiem Krokiem, już dużo, dużo, dużo wcześniej, więc no niestety Mateusz troszeczkę za późno zasilił szeregi naszej drużyny, ale wiem, że Mateusz sobie dobrze poradził, wierzyłem w to i życzę mu powodzenia.